Dla tych, którzy zastanawiają się, czy Romanowi wierzyć, czy nie wierzyć, troszeczkę racjonalizmu. Jest bowiem całkiem racjonalny dowód na opłacalność wiary w Pana Boga. Dowód Pascala. Pascal powiedział tak. Koszt wiary, gdyby się okazało, że Pana Boga nie ma, jest niewielki w stosunku do kosztu, jaki poniesiemy, gdy nie będziemy wierzyć, a się okaże, że On jednak jest. W związku z powyższym, racjonalizując pewne rzeczy, możemy przyjąć założenie, że nic nam się takiego jak Romanowi nie wydarzy. I nic nie robić. Może się okazać, że rzeczywiście nic się nie wydarzy. Więc nie ponieśliśmy niepotrzebnie żadnego kosztu, robiąc cokolwiek. Na wypadek, gdyby się wydarzyło. No ale jeśli się wydarzy, to może na ten wypadek lepiej się ubezpieczyć. Może lepiej próbować robić coś razem, żeby wiedzieć, że jak się wydarzy, to są inni, którzy nie będą uciekali, bo się nie będą bali, bo będą pomagać Panu Bogu. Bo jak mówił Thomas Jefferson, Pan Bóg pomaga tym, którzy potrafią pomóc sami sobie. Więc spróbujmy pomóc sami sobie, spróbujmy coś zrobić, bo jest naprawdę wiele do zrobienia. Jedno z praw Murphy'ego powiada, że ludzie postępują rozsądnie dopiero wówczas, gdy wszystkie inne możliwości zawiodą. Wydaje się, że zbliżamy się do takiego właśnie momentu. Robiliśmy różne rzeczy, żeby móc żyć dalej na kredyt, żyć ponad stan. Wszyscy tak robili. Na całym świecie, no, z wyjątkiem Chińczyków. Dziś doszliśmy do muru. Przykład Grecji wyraźnie pokazuje, że koniec. Prawda, niektórzy mają nadzieję, że Niemcy będą dalej dawać.
Ale jak nie będą dawać? Może jednak lepiej być przygotowanym na taką sytuację, że Niemcy nie będą dalej dawać. Więc będziemy mogli wydawać tylko i wyłącznie tyle, ile sami wytworzymy, ile sami zrobimy. Bo dochód narodowy to nie są operacje na otwartym rynku walutowym. To nie są operacje giełdowe. Na giełdzie się gra, spekuluje, a nie inwestuje. Jak e, kilka lat temu Ludwik Sobolewski się na mnie obraził, powiedział, że popełniłem bluźnierstwo i świętokradztwo jednym czynem. Bluźnierstwo powiedziało, polegało na tym, że powiedziałem właśnie, że na giełdzie się gra, a świętokradztwo nad tym, że powiedziałem to w siedzibie giełdy. Na szczęście ustawodawca stanął po mojej stronie, bo uchwalając tak zwaną ustawę hazardową, wprowadził przepis, który mówił, że nie stosuje się przepisów ustawy do operacji forexowych na giełdzie papierów wartościowych. Co to znaczy? To oznacza, że gdyby nie ten przepis, to trzeba było tę ustawę stosować. To znaczy, że to, co się dzieje na giełdzie papierów wartościowych, ma znamiona hazardu. Trzeba by je było więc wyłączyć w sposób legalny spod działania tej ustawy. Co nie jest hazardem natomiast. To jest prawdziwą wartością. To, co robimy. Ta ciężka praca, zgodnie z zasadą Adama Smitha, że to roczna praca każdego narodu stanowi fundusz, który zaopatruje go we wszystkie rzeczy niezbędne do życia. Leonard Read napisał kiedyś taką książkę, e, którą wydało wydawnictwo Prohibita, tutaj siedzi właściciel, przedsiębiorca. No, zresztą książka to za dużo powiedziane, to raczej książeczka, bo to liczy kilka stron. O tym, jak ołówek opowiada o swoim drzewie genealogicznym. Skąd się wziął. Gdzieś tam to jego drzewo sięga korzeniami prawdziwego drzewa. Takiej wielkiej sekwoi, która tam rośnie sobie w jakiejś Pensylwanii, którą przyjechali ściąć drwale. Mieli ze sobą liny, mieli ze sobą topory i jakieś piły. Te liny ktoś musiał zrobić. Żeby mieć z czego zrobić liny, trzeba było zaorać ziemię, posiać len, zebrać, przerobić, wypleść. Żeby mieć siekierę, ktoś musiał gdzieś w jakiejś dalekiej kopalni wykopać rudę żelaza. Potem trzeba było ją przewieźć koleją do jakiejś huty. Ci hutnicy musieli ją przerobić na surówkę, z tej surówki zrobiono stal. E, tą stal przewieziono następnie do jakiejś fabryki, w której produkowano te piły i te siekiery. Ale gdzie tam jeszcze nam do tego ołówka? Skówka taka maleńka na samym końcu to efekt po pierwsze produkcji wykonywanej pracy, wykonywanej przez górników na dalekim Cejlonie, którzy wydobywali rudę cynku.
Ci górnicy na tym dalekim Cejlonie nie tylko nie wiedzieli w ogóle, co to jest ołówek, bo oni nawet nie potrafili czytać. I ta, proszę Państwa, praca tysięcy anonimowych ludzi, którzy nie mają na celu wyprodukowania ołówka, prowadzi do tego, że powstaje ołówek. To jest ta praca nas, tysięcy misi, którzy coś robią, z czego powstaje coś. Cud no, stworzenia to może e, za mocno powiedziane, zarezerwujmy to dla Pana Boga. Cud tworzenia, robienia czegoś z niczego tak naprawdę. Niestety politycy, którzy nigdy nic nie robili poza uprawianiem polityki, nie mają o tym zielonego pojęcia. Politycy ustępują tylko i wyłącznie wówczas, gdy są naciskani. Bez nacisku nie robią nic. Mogą być naciskani przez ludzi albo przez okoliczności. Okoliczności już zaczynają ich naciskać. My, jako ludzie, jako przedsiębiorcy, możemy też spróbować ich nacisnąć, żeby zrobili w końcu coś rozsądnego. Nadchodzi na to czas. Ciężki czas. Spróbujmy, spróbujmy razem coś zrobić. My przez wiele lat próbowaliśmy głosić pewnego rodzaju ideę, ale to było tylko i wyłącznie głoszenie idei z katedra Centrum Adama Smitha, którego mam przyjemność być już drugą kadencję prezydentem. Co prawda ja nie lubię tej nazwy, ale to taka tradycja. Jak centrum powstawało, to był okres takiego patrzenia się na Amerykę, na tamtejsze zwyczaje, w ogóle na system anglosaski. Stąd prezes Polski został prezydentem. Więc jestem tym prezydentem i głoszę dobrą nowinę. <laughs> Dobrą nowinę o tym, że tak naprawdę to, to, co się będzie działo, zależy od nas samych, zależy od naszej pracy, od naszej staranności, od naszej pomysłowości. A tą pomysłowość mamy. Nie wiem, czy pamiętacie, jak w dwa tysiące czwartym roku wszyscy się martwili, że co się stanie, jak przystąpimy do Unii Europejskiej. Że Niemcy nas będą wykupywali. A tymczasem okazuje się, że od dwa tysiące czwartego roku więcej polskich firm powstało w Niemczech niż niemieckich w Polsce. Oczywiście przewagę mamy na jednym polu. Na polu małych i średnich przedsiębiorstw. No bo gdzież te nasze wielkie czempiony narodowe e, mogą się równać do niemieckich? No nie mogą. Jedynym, który jakoś się liczy w grze światowej, jest K G H M, ale to nie dlatego, że jest jakaś pomysłowość, zaradczość, tylko dlatego, że mamy zasoby narodowe, zasoby e, źródła miedzi. A jak pisał George Schindler, takie zasoby nie dają prawdziwego bogactwa, bo przez wieki, wieki całe pod piaskami Bliskiego Wschodu zalegała taka śmierdząca, cuchnąca maź, jak wielbłąd w to wlazł, to najwyżej zdechł. I dopiero ludzki geniusz wykombinował, co z tego zrobić. I wykombinował tak skutecznie, że dzisiaj, jak się popatrzymy na tą salę, to można, no nie, w tej sali to nie, bo tutaj dużo, dużo jest e, Cegły prawdopodobnie, cementu, ale generalnie rzecz biorąc w naszym środowisku, w naszym otoczeniu, tak czterdzieści procent to wyroby przemysłu chemicznego. Przemysłu chemicznego, który funkcjonuje na podstawie ropy naftowej. Dzięki geniuszowi ludzkiemu. Stąd jest powiedzenie kapitalizm. Nie od kapitału. Od kapitału, od głowa, bo tu rodzi się kapitał. Wymyślamy różne rzeczy, robimy te rzeczy, ale tylko i wyłącznie wówczas, gdy nam się nie przeszkadza. Jak się nam zaczyna przeszkadzać, to zbyt wiele czasu poświęcamy na to, żeby te przeszkody przeskakiwać, obchodzić, z nimi walczyć. A nie koncentrujemy się na tym, żeby coś tworzyć. Czy wskazuje wam państwo? Państwo oczywiście jest potrzebne. My nie jesteśmy libertarianinami, którzy mówią, że państwo należy zlikwidować, bo efekt skali w pewnych obszarach jest e, opłacalny. Adam Smith już pisał, że państwo powinno się nie tylko zajmować polityką zagraniczną i obronną oraz ściganiem i karaniem przestępców, ale również może budować drogi, czyli podejmować działania, które będą w małej skali nieopłacalne dla indywidualnego przedsiębiorcy. Państwo ma co robić, ale niestety państwo nie robi tego, co powinno, a robi wszystkie rzeczy pozostałe. Rafał Ziemkiewicz stworzył kiedyś zwane prawo Ziemkiewicza, mówiące o tym, że im mniej coś jest ludziom potrzebne, tym państwo na to więcej wydaje. Bo jak ludziom coś jest naprawdę potrzebne, to nie musi państwo na to wydawać, ludzie i tak sami w jakiś sposób zapłacą. Stąd wydajemy mnóstwo na urzędników, których przecież swoich przedsiębiorstwa byśmy nie zatrudnili, bo po cholerę nam urzędnicy. Czasami musimy to robić, dlatego że państwo nam każe. No, nie tak dawno przecież był pomysł, żebyśmy wszyscy obowiązkowo zatrudnili sobie strażaka. E, pomysł na szczęście upadł, ale za to musimy przecież nie dobrowolnymi, tylko w zasadzie z prawnego obowiązku, ale nie wynikającego bezpośrednio z przepisów prawa, tylko pośrednio zatrudnić sobie księgowego. Doradcę podatkowego często, bo przecież tych przepisów nie jesteśmy w stanie ogarnąć. Jak zajmujemy się produkcją ołówka czy czegokolwiek innego, to nie znamy się na tych niuansach, kiedy ten podatek należy zapłacić, kiedy go nie należy zapłacić. Stąd Roman Kluska musiał pytać prawników, specjalistów, kiedy ten podatek jest, kiedy go nie ma i w jakich okolicznościach. Ale system podatkowy w Polsce jest stworzony zgodnie z zasadą prokuratora Andrzeja Wyszyńskiego. To Państwo pamiętacie, komunistyczny, stalinowski prokurator, który ogłosił światu: dajcie mi człowieka, a znajdę mu parafkę. Nie ma bowiem ludzi niewinnych, są co najwyżej niewłaściwie przesłuchani. System podatkowy służy właśnie temu, żeby czasami móc znaleźć na człowieka parafkę, bo tak naprawdę nie ma takiej szansy, żebyśmy wszyscy postępowali zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, a zwłaszcza z ich interpretacją. Interpretacją, która, jak Państwo wiecie, obowiązuje wstecz, czyli od początku trwania pewnego przepisu, z czym mieliśmy okazję się zapoznać w momencie, gdy okazało się, że ZUS zaczął, zaczął ściągać składki od e, pracy nakładczej. Z czym teraz Z P P walczy. Mamy nadzieję, że dostajecie Państwo informację, że uda się doprowadzić do uchwalenia przez Sejm ustawy abolicyjnej w tej materii. Jest na to szansa, bo ludzie postępują rozsądnie dopiero wówczas, gdy wszystkie inne metody zawiodły. Zawiodły metody ściągnięcia z ludzi tych pieniędzy, no to politycy doszli do wniosku, że być może będą łaskawi. Nie zabiorą nam tego, czego prawdopodobnie i tak by im się nie udało zabrać. Bo wielu nakładników i tak nie ma z czego zapłacić. W takiej sytuacji łatwo być miłosiernym, więc państwo zapowiada, że będzie pod tym względem miłosierne, ale jak państwo poczuje, że jednak może zabrać, to na pewno zabierze. Bezwzględnie zabierze. Ten system podatkowy jest tak skonstruowany, że państwu wolno to zrobić. Ale nieszczęście polega na tym, że zabierają często nam nie tylko pieniądze, bo pieniądze rzecz nabyta, zabierają nam wolność. Są wśród nas ludzie, którzy przesiedzieli w więzieniu w znacznie trudniejszych warunkach, może dlatego, że się tak gorliwie nie modlili, e, dłużej niż Roman Kluska. Pan Lech Jeziorna jest jednym z przykładów człowieka, który został potraktowany bestialsko przez bestialski aparat skarbowy i ludzi, konkretnych ludzi. Jeżeli wiemy, że jesteśmy niewinni, nie możemy się tych złych ludzi z ciężkich czasów bać. Musimy po prostu się im przeciwstawić. Zachęcamy Państwa do wspólnego działania w tym.
I sześć lat się sądować z nimi, puszczą pana z torbami i pan zaczyna od nowa.
E,
I pan to zobaczy.
wie pan, ja się procesowałem ze złymi ludźmi przez trzy lata, przez trzy lata.
Ja też, właśnie to mówię.
E, możemy pęknąć. Możemy powiedzieć, nic się nie da zrobić.
No Sąd Najwyższy by się przyznał, to sąd najwyższy jak ja po prostu zaczynam od nowa.
Możemy, możemy powiedzieć, nic się nie da zrobić, ale możemy powiedzieć, jak ta prostytutka w ciężkich czasach. A jednak nie pozwolę. A jednak ja ci pokażę. Do tego Państwa zachęcam. Dziękuję bardzo.